Pamiętajcie, że okres świąteczny jest to najlepszy czas, żeby pomagać. Jedziemy na Mikołajki do schroniska dla zwierząt we Wrocławiu, więc jak Mikołajki trzeba kupić dla psiaków prezenty. Zaszaleliśmy trochę w sklepach, nie?
A to jeszcze nie koniec.
A to jeszcze nie koniec, bo jeszcze po jedzonko jedziemy, ale już wam pokażę, co mamy w środku, bo są świetne rzeczy. W pierwszej torbie, kochani, mamy podkłady dla szczeniąt, dla kociąt i w Pepco dorwaliśmy na przecenie różnego rodzaju szelki, smycze, obroże w różnych rozmiarach, także właśnie jak będą wychodzili na spacer, żeby mieli w schronisku na zapas. Tutaj, słuchajcie, z takim świątecznym motywem mamy kilka takich mniejszych posłań dla piesków, ale też, słuchajcie, mamy gdzieś takie domki dla kotów w kształcie choinki, żeby też miały jakiś świąteczny akcent. Mamy różnego rodzaju kocyki, mamy tam jeszcze pod spodem zabawki, gryzaki, czyli tego bardzo dużo na razie mamy. I jedziemy jeszcze po karmę, Kama, nie?
Tak, jedziemy.
Więc słuchajcie, robimy różnego rodzaju prezenty dla psiaków i jedziemy za chwilę do schroniska. Czy w różnego rodzaju domach pomocy, czy właśnie w schroniskach, w domach dziecka, wszędzie po prostu można pomagać i przekazywać tą swoją świąteczną radość, te czary, magię świąt. My właśnie jedziemy w tym roku do schroniska i będziemy ich tam wspierać. Powyprowadzamy pieski, pobawimy się, przekażemy prezenty, żeby po prostu było im lżej i milej. Kochani, jesteśmy właśnie pod schroniskiem i bardzo się cieszę, bo jest ogrom aut, nie ma gdzie zaparkować. To znaczy, że jest bardzo dużo ludzi, żeby pomóc schronisku przed świętami. Bierzemy nasze prezenty i lecimy na kiermasz i zobaczyć pieski. Ponagrywam wam też, słuchajcie, jeżeli macie taką możliwość, to wspierajcie schroniska, bo psiaki na święta też potrzebują miłości, też potrzebują opieki. My właśnie idziemy trochę jej dać. Torby mamy już zapakowane, mamy posłania, zabawki, miski, jakiś żwirek, podkłady, karmy, saszety. Idziemy działać! Zobaczcie, kochani, tam jest jedzonko, picie, ile jest ludzi, a jesteśmy właśnie we wrocławskim schronisku. Idziemy przekazać prezenty i tak, słuchajcie, święta to jest najlepszy czas na pomaganie, więc pomagajmy zwierzaczkom. Jak ja się cieszę, że wy pomagacie, słuchajcie, że jest tyle rzeczy. Idziemy zobaczyć pieski, słuchajcie, jest dużo tutaj rzeczy i jak jeszcze chcecie, to przywoźcie do Wrocławia różnego rodzaju właśnie żwirki, dobrej jakości karmy, koce, żeby właśnie dać zwierzaczkom. Cześć, kochanie! <laughs> Cześć! I naprawdę, jeżeli macie jechać do schroniska, to musicie trzymać mocno nerwy na wodzy, bo ja już tak zwyzywałem ludzi, wiecie, których tutaj nie ma, tylko tych ludzi, którzy zostawili te psy, porzucili, skrzywdzili, po prostu każdego, nie powiem. Słuchajcie, chodzimy tutaj, oglądamy, nawet tutaj, słuchajcie, tak, są właśnie kury, słuchajcie, są owieczki, są kozy, są pieski, są kotki. Przyjeżdżajcie, wspierajcie, jak tylko możecie, w szczególności w tym okresie zimowym, świątecznym, żeby dać troszeczkę ciepła. Z tego, co, kochani, też się dowiedzieliśmy, na sezon zimowy w schronisku jest ponad 250 kotów. Jest to bardzo ogromna, ogromna liczba tych biednych kotów, które nie mają domu, więc jeżeli tylko możecie, to pomagajcie. Jeżeli myślicie nad zwierzakiem, to może fajną opcją jest to, żeby przyjechać do schroniska, porozglądać się i dać jakiemuś cudownemu zwierzakowi kochający dom na lata. Wychodzimy już, kochani, ze schroniska.
Jest ciężko, nie powiem. Od razu mi się przypomina, kiedy swojego groszka brałem 8 lat temu. Też w schronisku płakał, był biedny. Zostawiony właśnie na mróz i jakim skurczygnatem trzeba być, żeby, słuchajcie, swojego psa zostawić, wyrzucić, nie wiem, skrzywdzić. No. Takie oto dzisiaj przemyślenia. Jedziemy, słuchajcie, teraz odwieźć Kamilę na dworzec, bo Kamila dzisiaj wraca do domu. Spełniliśmy dobry uczynek i powtórzę. Jeżeli chcecie, jeżeli możecie, to wesprzyjcie psiaki w schroniskach i pamiętajcie, że pies to nie zabawka, pies to nie prezent. Jeżeli chcecie zaadoptować psa czy kota, czy inne zwierzę, jest to ogromna odpowiedzialność, ogromny obowiązek. Przemyślcie 3 razy i jeżeli chcecie i możecie, to dajcie jakiemuś zwierzakowi nowy dom i nowe życie. Odebraliśmy, kochani, właśnie naszą żywą 3-metrową choinkę i troszeczkę ryzyk fizyk. Zdecydowaliśmy się w tym roku na świerk. Świerk się bardziej sypie, szybciej usycha, jednakże będziemy ostrożni z podłogówką, bo jednak ten zapach świąt, zapach świerku, zapach wszystkiego przypomina nam dzieciństwo. Już Wam pokazuję co i jak. Ogólnie transport tego giganta to był hit, ale proszę <laughs> bardzo, już jest prawie 3 metry, bardzo szeroka, bardzo taka gęsta i przede wszystkim mega równa. Jak już, słuchajcie, ogarniemy ją w mieszkaniu, to pokażę Wam, jak to wygląda, bo jest prześliczna. Dobra, choinka już, słuchajcie, jest zamontowana, jeszcze jej nie wnosimy, bo na początku musimy rozebrać tę choinkę. I tak jak już powiedziałem Wam ostatnio, zanim powiecie, że debil, nie, pasjonat świąt. Zawsze na początku listopada dekorujemy sztuczną choinkę, potem kupujemy żywą, żeby wytrzymała u nas w domu jak najdłużej, więc szybko rozbieram tę i wnoszę żywą choinkę, prawdziwy świerk. Tyle choinek ustroiłem. Tyle choinek w tym roku ustroiłem i żadnej nie stłukłem. Ja cię kręcę. Słuchajcie, ustroiłem w tym roku tyle choinek, nie stłukłem ani jednej bombki aż do dzisiaj. Aż do dzisiaj. Dlaczego? Udało mi się, kochani, rozebrać już naszą choinkę. <laughs> Zobaczcie, ile tych bombek mamy. Kochani, są różne biało-czerwone bombki. Jeżeli chodzi o te lizaki i laski cukrowe, są one z Kosty z Wrocławia. Te, słuchajcie, są z Castoramy. Tutaj mamy Obi, tutaj wszystkie cukierkowe Home and You. Też, słuchajcie, też z Home and You. A dalej idziemy, mamy te piękne, takie czerwone, winne z Zary Home. Tutaj, słuchajcie, różne takie bombki jakby z manufaktur, czyli z jarmarku i tak dalej. Na przykład, słuchajcie, taka piękna karuzela, czy tu Mikołaje. Ten czubek jest z Ikea i do tego, słuchajcie, wszystkiego mamy jeszcze te piękne bombki ze Swarovskiego i to właśnie wszystko razem z lampkami pójdzie za chwilę na nową żywą choinkę. Z tej choinki, słuchajcie, jeszcze musimy zdjąć lampki, musimy zdjąć świeczki i będziemy ją przenosić do pokoju do góry, bo tam ona w tym roku będzie stała, a tutaj zaraz stanie żywy świerk. Roboty z tym jest naprawdę sporo, ale kochani, warto dla zapachu, dla wyglądu, dla tego nastroju.
Ta choinka służyła nam przez prawie półtora miesiąca. Teraz wynosimy ją do góry, będzie ustrojona trochę inaczej w naszym pokoju gościnnym, a tutaj stanie piękna, wysoka, żywa, świerkowa. O. Kochani, ustawialiśmy tę choinkę 3 godziny. 3 bite godziny, bo tak mieliśmy słabe uchwyty, że w ogóle nie chciała stać, przewracała się, aż w końcu sąsiedzi nam pomogli i zobaczcie, jak to wygląda. Jest, słuchajcie, i ona, żywa choinka, stoi, nie rusza się. Użyliśmy, słuchajcie, 2 uchwytów pod spodem, jeszcze donicy ogrodowej, żeby się trzymała, kilkunastu kilogramów kamieni. I słuchajcie, trzyma się, jest piękna. Wygląda jak sztuczna, ale uwierzcie mi, że jest ona żywa. Jest ona żywa. Teraz, słuchajcie, czas ją ładnie udekorować, żeby pięknie wyglądała. Jest ona przepiękna, jest ona cudowna, jest ona prześliczna, ale słuchajcie, godzina 22. 22 godzina. Ja o godzinie 4:30 wyjeżdżam jutro do Poznania. Po co i dlaczego na pewno dowiecie się w jutrzejszym vlogu. Jestem, słuchajcie, cały pocięty od tej choinki, cały brudny, a jeszcze muszę ją ustroić, muszę ją tutaj posprzątać wszystko. A tak jak mówię, muszę wyjechać z domu o godzinie 4:35, jakoś tak. Jeszcze nie jestem naszykowany, nie mam gotowego outfitu, bo zobaczycie, o co chodzi. Jest to bardzo ważne wydarzenie dla mnie jutro. Więc tak, ja idę stroić choinkę, otwieramy kalendarze i do przodu. Kochani moi, godzina 23, choinka jest skończona. Nie do końca, bo tamta poprzednia sztuczna jeszcze musi iść do góry, a nie usnę, kiedy jej nie ogarnę. Ale ta w salonie, słuchajcie, jest już ogarnięta. Mieliśmy naprawdę ogromny problem, żeby ją ustawić. Pomagał nam sąsiad, jeden stojak był nie taki, drugi był nie taki. Dopiero kiedy włożyliśmy jeden stojak w dużą ogrodową donicę, zasypaliśmy kamieniami i podlaliśmy. Dopiero wtedy miała ona stabilność i stanęła. A jak widzicie, jest ona przepotężna, ale jest, słuchajcie, też przepiękna, wygląda dosłownie jak sztuczna. Gwarantuję Wam, jest to żywy świerk. Pięknie wygląda na, słuchajcie, takiej wyższej donicy, po to, żeby pod spodem można położyć prezenty. Właśnie na razie tam stoi chałupka i żołnierz, ale tak, pięknie się prezentuje i mam nadzieję, że do świąt wytrzyma, ale słuchajcie, zapach już w całym domu się unosi. Jest to coś niesamowitego. Prawda, Lulu? Podoba się psu choinka? Mam nadzieję, że tak. No, także kochani, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o kalendarze adwentowe, od dziś oficjalnie mówię, świeczkowego z Hejskina nie otwieram, mamy Tea Lighta, nie komentuję, ale jeżeli chodzi o Notino, słuchajcie, mamy masło do ciała z Sol de Janeiro, takiej oto pojemności, więc dosyć fajny produkt i myślę, że będzie się fajnie sprawdzał. Słuchajcie, jak coś, wybaczcie za moje dłonie, są świeżo po choince. Jeżeli chodzi o drugie z L'Occitane, mamy ok, shower gel, taki, słuchajcie, trochę w travel size, żel pod prysznic.
Pachnie bardzo ładnie, tak cytrusowo, więc te dwa produkty spoko. Świeczek od dzisiaj nie otwieramy, bo jest to po prostu tragedia. Tragedia. Kochani, kończymy dzisiejszego vlogmasa. Byliśmy w schronisku, mamy żywą choinkę, udekorowaliśmy ją. Jak zawsze, było w biegu, było w pędzie. Jutro, słuchajcie, też bardzo intensywny dzień. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście i pamiętajcie, wyciągnijcie z dzisiejszego filmu to, żeby pomagać. Jeżeli macie taką opcję, macie czas, macie przestrzeń, macie pieniążki, macie na to chęć, to pomagajcie nie tylko ludziom, ale również zwierzętom, w szczególności w tym świątecznym okresie, kiedy chcemy przekazać komuś kawałek tej naszej świątecznej magii. Dziękuję za oglądanie tego vlogmasa, komentujcie, subskrybujcie, dajcie lajki, dajcie też dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego vlogmasa i co, widzimy się jutro w bardzo ważnym dla mnie dniu. Na pewno zobaczycie wszystko na vlogu. Trzymajcie się i cześć!